Wszyscy z Państwa tu obecni, nie wiem, czy czytali literaturę science fiction, czy też będą ją dopiero stwarzać, ale patrząc na listę tych produktów i pomysłowość i odwagę, z jaką wdrażacie je w życie, sądzę, że jakiś gen geniuszu w Was wszystkich drzemie. Partnerami gali są Towarzystwo Zarządzające Skok Spółka z o o, Stefczyk Leasing, Double Tree.
Gazeta Bankowa po raz dwunasty organizuje galę kończącą technologiczne konkursy Hit Roku dwa tysiące czternastego oraz Lider Informatyki Instytucji Finansowych roku dwa tysiące trzynastego.
Dziś wieczór, kiedy wszystko stanie się jasne, poznamy tych najlepszych, którym oczywiście będziemy gratulować sukcesu, ale myślę, że również ci wszyscy, którzy laurów nie zdobędą, będą cieszyć się radością innych.
Ten konkurs technologiczny to jest pewnego rodzaju obraz aktualnej sytuacji w sektorze instytucji finansowych, jeżeli chodzi o zastosowania technologiczne. To jest pewne zwierciadło, ja bym powiedział.
Za konsekwentną realizację rozwoju nowoczesnego banku, który jako pierwszy na rynku zdecydował o wymianie kart płatniczych na nowe, posiadające funkcję zbliżeniową, wprowadził nowatorskie rozwiązania w postaci aplikacji do płatności mobilnych I K O, uruchomił Centrum Innowacji i nie spoczywa na laurach, otrzymuje P K O Bank Polski.
To trzeba ciężko pracować, ale najpierw trzeba pracować we właściwym kierunku i to akurat jest możliwe tylko wtedy, jeżeli informatyka pracuje nie, tyl-, nie tyle dla biznesu, ale wręcz razem z biznesem. Wydaje się, że informatyka jest kluczem, jednym z głównych, może nie jedynym, do sukcesów większości w tej chwili podmiotów gospodarczych, a już w sektorze finansowym to na pewno jest to, jest to kluczowy element. To też między innymi e, chyba było poświadczone przez fakt, że razem ze mną na, na scenie przy odbiorze tej nagrody był, e, był właśnie przedstawiciel biznesu.
With me, and I know that it's a wonderful world.
Instytucje ubezpieczeniowe e, przywiązują duże znaczenie do rozwiązań informatycznych, ale chyba jeszcze za małe. Poziom dojrzałości tego, co, co jest w ubezpieczalniach, jest troszeczkę inny od poziomu dojrzałości rozwiązań w bankach, ale to się zmienia i ubezpieczenia będą coraz bardziej zinformatyzowane i coraz nowocześniejsze.
Panie prezesie, razem teraz bankowi, tak, stop. I teraz zdjęcie.
Dostaliśmy bardzo dużo wniosków dotyczących bankowości mobilnej. To jest sygnał. To jest sygnał, że w tym kierunku idzie sektor bankowy, prawda? I to się będzie rozwijało, prawda?
Operacji finansowych przez wykorzystanie zdalnych kanałów dostępu.
I ja jestem przekonany o tym.
Podążamy za klientem.
Gospodarczy Bank Spółdzielczy w Barli.
Skoro klient chociażby coraz częściej korzysta z telefonu i ten telefon wyparł aparaty fotograficzne, odtwarzacze M P trzy, G P S-y, no to w tym momencie może wyprzeć plastikową kartę, stąd właśnie pomysł na aplikację płatności mobilnych.
Firma, która zwróciła moją uwagę, zrobiła coś więcej, poszła krok dalej. Firma Fritz Group. Zapraszam przedstawiciela tej firmy.
Czasami tak bywa, że ktoś ma doskonałe pomysły, ale jest traktowany za, za jakiegoś kosmitę i myśmy tak w pewnym momencie się też czuli, że nas nikt nie rozumie za bardzo, bo to było takie no, za górnolotne. Na dzień dzisiejszy jest to nic innego jak kantor automatyczny, który może wymieniać pięć walut w dowolnym kierunku, stosując krosy. Oczywiście mamy płynność zapewnioną przez platformę wymiany walut Fritz Exchange, czyli dostarczamy kursy online.
Nie mam innego wyjścia. Jako bank spółdzielczy musimy tutaj, nie patrząc na koszty, nie patrząc na inne uwarunkowania, zapewniać właśnie naszym klientom nowoczesną technikę, żeby ich z naszym bankiem związać, żeby mieli w naszym banku to, co jest najlepsze i najbardziej nowoczesne w branży bankowej. Rozwiązanie nagrodzone w tym roku na telefony, na smartfony. Dzięki temu nasi klienci mogą z każdego miejsca praktycznie na całym świecie zalogować się do systemu i wykonywać przelewy, operacje bankowe.
Bardzo często studenci podejmują tematy dotyczące wykorzystania technologii informatycznych właśnie w instytucjach finansowych. A gdzie można się dowiedzieć? Z podręczników na bieżąco? Nie. Gazeta Bankowa to jest źródło podstawowe informacji.